Z tego słynie. Wół go pyta: Panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca, każda praca się opłaca. A cóż za to pan dostaje? Też pytanie. Wszystkie gaje, wszystkie trzciny po wsze czasy, łąki, pola oraz lasy, nawet rzeczki, nawet zdroje. Wszystko to jest właśnie moje. Wół pomyślał: znakomicie, też rozpocznę takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczeć pod stodołą. Powolemu, tęgim basem. A tu Maciek szedł tymczasem. Jak nie wrzaśnie, cóż to znaczy? Czemuż to się wół próżniaczy? Jak to? Czy ja nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego i jazda w pole. I dał taką mu robotę, że wół się oblewał potem. Po robocie pobiegł w gąszcze. Już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza w trzcinie, bo chrząszcz właśnie brzęczał w pszczynie.